Wielbię Ciebie w każdym Duchu Święty, zstąp na nas, daj nam doświadczyć Twojej mądrości, Twojej obecności, światła Twojej prawdy. Stolico mądrości, módl się za nami. W pierwszej części naszego rozmyślania spróbujmy zrozumieć, co Pan Bóg mówi w tym tekście, który do nas dzisiaj kieruje. Z Ewangelii Świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni ludzkiej te słowa: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy.
A gdy widział, że przychodziło do niego do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia. A nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni Bóg może wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wyrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów, on was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. W pierwszej części rozważamy o tym, co Pan Bóg mówi w tym tekście. A więc widzimy postać świadka świadczącego o Jezusie, kim jest, okazującego wolę Bożą proroka, który pokazuje to, co Bóg ma do powiedzenia. Pokazuje, że oto Jego Mesjasz przybył. Pokazuje na Jezusa w końcu. Pustynia, miejsce oddalone. Cały ten opis opisuje jakby przestrzeń działania Bożego. Miejsce i czas dany Bogu. Taką pustynią jest nasza modlitwa teraz przed Najświętszym Sakramentem. Taką pustynią jest czas Adwentu. Każdy czas, który jest jakąś obecnością w rzeczywistości, na której stawiamy na pierwszym miejscu spotkanie z Panem. Niejako ogołacamy ze zbędnych rzeczy. Istota przesłania Jana jest: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Pan jest blisko, zmień swoje życie. Zareaguj na to odpowiednio. Oczywiście w przypadku Żydów to było wezwanie na to, aby przygotować się na spotkanie z przychodzącym Mesjaszem, ale także dzisiaj Pan do nas mówi, że ten czas, ten dzień, ta msza, ta adoracja jest dane po to, abyśmy dostrzegli, że Pan jest blisko.
Blisko w Eucharystii, blisko w moim sercu, blisko w drugim człowieku, blisko we wspólnocie Kościoła, blisko w Słowie, blisko w nadchodzącym moim dniu śmierci, blisko w przychodzących świętach, blisko w końcu świata. Pan jest blisko. I z tej bliskości Pana ma wynikać nawrócenie, zmiana myślenia, postępowania. A więc tekst wzywa nas dzisiaj do refleksji nad tym, jaki jest mój stosunek do bliskości Boga, do tej, tego Jego królowania, które jest przed drzwiami mojego serca, domu, parafii. To nawrócenie więc jest skierowaniem spraw, myślenia do tego tematu, do tej Jego bliskości. Przygotowywał Jan lud zgodnie z wolą Bożą i według natchnienia Ducha Świętego, prostując ścieżki dla Pana. I ten obraz prostowanych ścieżek, yy, tych równania dróg, to jest obraz właśnie zmiany sposobu myślenia, otwierania drzwi dla Pana w moim życiu, w moim dzisiejszym dniu, w mojej codzienności, w mojej doczesności. Postać Jana jest sama już znakiem. Jest ten tekst więc dla nas po pierwsze wezwaniem do tego, abyśmy widzieli znaki, które Bóg do nas mówi, i, i Kościół, i Adwent, i, i działanie Boga w sercach innych ludzi, i gesty, i ich otwartość, i cała symbolika tego noszenia trudów, tego spotkania z Bożą łaską, ale także jest to dla nas takie wezwanie, abyśmy wpatrując się w Jana zastanowili się też, jakimi my jesteśmy świadkami bliskości Pana. Czy patrząc w lusterko widzę w swoich oczach bliskość Pana? Czy moi najbliżsi mają okazję dostrzec moje spotkanie z Panem, moje prostowanie dróg serca dla, dla Niego? Czy jestem więc dla nich tym Janem Chrzcicielem? A jak nie jestem, to co mi potrzeba z tego Jana Chrzciciela? Czy trzeba wziąć i wyjść gdzieś na bok, na pustynię, znaleźć czas, żeby Pan do mnie przyszedł? Czy trzeba pomóc człowiekowi w jego słabości, w jego grzechu? Czy trzeba może jakąś dyscyplinę wprowadzić w swoje życie? A więc każdy z nas w tym rozważaniu musi sobie zadać pytanie, Jak upodobnić się do Jana Chrzciciela, jak spotkać Pana i jak być świadkiem tej obecności. Dlatego bowiem jesteśmy powołani jako chrześcijanie. Widzimy, że to nawrócenie też odbywa się u Żydów przez spotkanie ze swoją słabością, z grzechem. Wyznawali swoje grzechy, w geście pokuty zanurzali się w wodzie. To także jest spotkanie z prawdą, żebym sobie dostrzegł, jak miłość, bliskość Boga niszczę, deptam, żebym to przed sobą wyznał, żebym to przed Bogiem wyznał. Żebym się nie bał, wezwanie do tego, abym się nie bał powiedzieć, że gdzieś miłość popsułem, potrzebne mi jest, Panie, Twoje uleczenie, Twoja łaska sakramentu pokuty i Twoje codzienne wspieranie mnie w walce o miłość, o wierność miłości. Dalej Jan poucza, że nawrócenie, przyjęcie Jezusa to nie jest tylko kręcenie się w okolicznościach Bożych, jak to mieli w zwyczaju faryzeusze i saduceusze. Ale gdy chcemy uratować swoje życie, gdy nie chcemy zmarnować tego dnia, gdy chcemy wykorzystać ten czas łaski, trzeba wydać godny owoc nawrócenia. Nie wystarczy myśleć o sobie dobrze, ale trzeba zadać sobie pytanie e, rzeczywiście o owoc swojej relacji, spotkania z Panem Bogiem, a nie zachwytać się tylko nad swoim wybraniem. Wybranie jest darem, z tego trzeba się ucieszyć, że Pan nie musiał kamieni robić swoimi dziećmi, tylko mnie zrobił swoim dzieckiem. Ale jednak to nie jest wszystko. Trzeba odpowiedzieć. Nawet kamienie według proroctwa wołałyby do Boga Ojcze, a czy ja w Bogu żywym widzę swojego Ojca? Czy ja rzeczywiście jestem w relacji z Bogiem? Czy zadowalam się z tym, że sobie załatwiłem bilet do nieba? Wydać plon nawrócenia to są owoce. Owoce spotkania z Panem. Jakie są to owoce spotkania z Panem, co sprawia Pan obecny w naszym życiu? Otóż Jan zapowiada, że przyjdzie mocniejszy od Niego, mówi o Jezusie, o Panu naszym, przed którym teraz stoimy, i On nas będzie chrzcił, czyli zanurzy nas w Duchu Świętym i ogniu. To On nas poucza, jak będziemy dzisiaj słyszeć w Księdze Izajasza, czekanie, naród czekał nam słowo mądrości, jak żyć. On nam daje Ducha Świętego, On sprawia, że mamy w sercu Boga, który uczy nas, jak budować z Nim relacje, i On też nas chrzci, zanurza w ogniu, oczyszcza i napełnia miłością.
oczyśćca swój omłot, a więc poddaje różnym wydarzeniom, gdzie ta nasza miłość z mocą Ducha Świętego przekształca się w to, że stajemy się podobni do Niego. Obecność Jezusa więc w moim życiu to jest dar. On mi daje mądrość, jak przemienić moje życie w miłość. I On daje, że te różne trudności, które na mnie przychodzą, te wypróbowania z Jego mądrością mogą sprawić, że moje życie się przemieni prawdziwie w miłość, nie tylko westchnienia i w przekonania, że jestem dzieckiem Abrahama, ale przemienić się w prawdziwą, owocującą miłość. W drugiej części naszego rozważania, gdy wiemy, co Pan Bóg mówi w tym tekście, zadajmy sobie pytania, co dla mnie jest szczególnie ważne w tym tekście, co z tych słów, które Pan mówi, mnie dotyczy. A więc po pierwsze, czy mam doświadczenie spotkania Boga w tym czasie, w tym miejscu, w modlitwie? Czy wychodzę na pustynię, czy daję Bogu czas? Jak mówił nasz biskup w tamtym tygodniu, my jesteśmy właścicielami naszego czasu. Czy ten czas znajdujemy dla Boga, a nie to dla kogo ten czas znajdujemy, dlaczego go nie znajdujemy i czego się spodziewamy po tych innych ludziach, sprawach, którym dajemy swój czas i czy znajdujemy to, co żeśmy zainwestowali, oddając im czas w zamian za oddanie tego czasu Bogu. Czy te rozrywki, czy te relacje, czy ta praca dała nam to, co jest owocem spotkania z Panem. Bliskie jest Królestwo Boże, a więc czy dostrzegam obecność Boga w moim życiu, dostępność? Czy mam doświadczenia także tej Bożej bliskości? Warto sobie przypomnieć te przestrzenie, gdzie Pan Bóg był obecny w moim życiu, gdzie widziałem tą Jego bliskość. Czasami ich rozwijamy, czasami pielęgnujemy, wracamy do tych przestrzeni, czyli do pilnowania mszy świętej, dbania o łaskę uświęcającą, modlitwy, słuchania słowa, wspólnoty, a czasami zaniedbujemy, tęsknimy za Bogiem, ale odrzucamy tą przestrzeń, gdzie się Go spotyka. Jak narzeczony, który tęskni za ukochaną, ale postanowił, że mu się nie chce iść na randkę. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki, to wezwanie także do każdego z nas, na które sobie każdy z nas musi odpowiedzieć. W którą stronę moje drogi odeszły, co sprawiło, że nie chodzę na mszę, co sprawiło, że zaniedbałem modlitwę i którą z tych dróg trzeba troszkę wyprostować, aby spotykała się z Panem.
Także czy spotykam się i potrafię nazwać, że tak, tutaj zawaliłem, to jest mój grzech. To ta sprawa, to zagadnienie, ta relacja, ten czas niszczy moją miłość. I także czy potrafię dostrzec grzech jako niszczenie, zaniedbanie miłości? Czy nie usypiam swojego sumienia myślą, że przecież nic wielkiego nie robię? Ale te drobne sprawy także przeszkadzają w owocowaniu mojej miłości. Czy mam odwagę porozmawiać z sobą, z Bogiem i spowiednikiem o tych sprawach? A także zapytać siebie, jakie są owoce mojego nawrócenia. Czy przynoszę owoce, czy Pan Bóg może we mnie rodzić miłość? Czy jestem człowiekiem płodnym miłością? Czy doświadczam Bożej miłości? Czy pozwalam Duchowi Świętemu uczyć mnie tak żyć, abym przemieniał codzienność w miłość? I czy ta miłość także rozlewa się na innych, czy jest płodna? Czy także inni wokół mnie, ci, którym jestem zobowiązany z przysięgi małżeńskiej, z obowiązku naturalnego i w końcu do których mnie Pan Bóg posyła, doświadczają Bożej miłości przez moją posługę, przez moją, moją otwartość na działanie Ducha Świętego. Czy pozwalam więc Bogu napełniać się Duchem Świętym i rozpalać mnie ogniem miłości? Także czy trudności, z którymi się spotykam, zamierzam przemieniać mocą Bożą, mądrością w coś, co przynosi owoc miłości. Chociażby taki owoc jak przebaczenie, jak cierpliwość. W ostatniej części naszego rozmyślania zadajmy sobie pytanie, co konkretnie zrobić z tymi sprawami, które mnie osobiście do, do, dotknęły, które mnie osobiście dotyczą, a więc co jest tą pustynią, jak zrobić, żeby chodzić na tą mszę, jak zrobić, żeby jednak zaglądać do tego Słowa Bożego, o której godzinie czytać Słowo Boże, kiedy się modlić, którą z tych przestrzeni spotkania i bliskości Pana celebrować, w której najlepiej się znajduję, w której potrafię spotkać Pana, jak to odnowić, co było we mnie, z którym grzechem i jak, co zrobić, czy się pospowiadać, czy z kimś porozmawiać, czy jeszcze raz odważnie to Bogu oddać, który ze spraw, które robię, rozwijać, bo to są owoce miłości, a których może się wycofać, bo to jest tylko bicie piany, nawet religijne, ale tylko bicie piany.
I w końcu jeszcze raz siebie zapytać, co zrobić, żeby otwierać się na Ducha Świętego, czy jak zrobić, żeby codziennie pytać, Panie, jak Twoją miłość wykonywać, czyli rozmyślać Słowo Boże, jak zrobić, żeby sprawy, które mnie dotykają, które są ogniem, które są omłotem i, i oczyszczaniem tego mojego życia, jak ich oddawać Bogu? Czy mam taką umiejętność, odwagę? Jak nie, to co zrobić, żeby ją mieć? Jak się na nią zdobyć, żeby codziennie Bogu te swoje bolesne, trudne sprawy poddawać pod osąd światła Ducha Świętego. Wszystkie te sprawy, te pytania każdy musi z nas przed Bogiem osobiście przeżyć, rozważyć, ale też poddajmy modlitwie orędownictwu Matki Bożej, prosząc o to, aby pomogła nam w tym stąpaniu za Jezusem, tak jak ona stąpała, mimo że nie wszystko rozumiała, że nieraz nie było łatwo. O Maryjo Słodka, Pani Tarnowiecka,
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy we wszyscy wraz. Niech przed nowym testamentem starych prawów ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie wynieśmy dni. Niech podaje wie wiek wie wiekowi hymn triumfowo dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
módlmy się, Panie, który przybliżyłeś się tak bardzo, że już chyba bardziej nie można. Spraw, abyśmy mocą Ducha Świętego otworzyli nasze serca na Twoją obecność, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.